Witam serdecznie na W G Warmia. Chciałem tu pokazać wypuszczenie gołębi koło domu, bo ponieważ lot Pniewy jest odwołany ze względu, że samochód odmówił mi posłuszeństwa. Ujechałem pięćdziesiąt kilometrów, stracił moc. Podjąłem decyzję, że nie dam rady dojechać do Pniew. Tu pokażę wypuszczenie gołębi. Proszę, że to jest na moim podwórku, czy obok gołębnika. Także jest godzina siódma dwadzieścia rano. Wypuszczę je koło domu. Zobaczymy, żeby nie szalały. Zobaczymy, co zrobią. Czy zostaną, czy odejdą. Gołąbków było zakoszowanych czterysta sześćdziesiąt cztery sztuki. Także myślę, że poznają okolice. Nigdzie nie ruszą w trasę. To tyle. Dobry lot.